Siemanko, jestem Spontanic 12, jest ze mną.
Pan Śmietanka, dzisiaj idziemy do burdelu.
No właśnie, burdel wam pokażemy i będzie fajnie.
<laughs> No.
No, pokazuj burdel.
Pokazać?
A, to jest trzeci, to będzie trzeci odcinek, zagramy w The Pride of Taern. No.
Tak, siemanko.
O! O! O!
<laughs>
Chodź, wejdziemy na łóżeczko do nich.
O. Nie mogę. O kurde. No dobra, ale nie wiem, co jest tam na dole.
Za ciasno.
No za ciasno. To się tak nażarły czymś. Teraz nie można na nie wejść.
No właśnie.
No chipsy ciągle one jedzą.
Dobra, idziemy dzisiaj na pająki. Nie, na gobliny idziemy.
Nie.
Albo nie, na coś innego.
Nie, już lepiej nie na pająki.
To idziemy na coś innego, nie wiem na coś.
Po spotkaniu ja z czarną wdową to już lepiej nie.
No. Ale mi się laga, la. Dobra, idziemy. Idziemy na te dwa szczury.
No ładnie się.
Chodź, idziemy na te dwa szczury tutaj.
Na szczury.
No. Na sknerusy idziemy. Albo chodź na te drwalów czy coś. What the fuck? O, łysy! Nasz dawny kolega.
O, siemanko, łysy. Siemanko. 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 Naucz się unikać, łysy. O kurwa. O kurwa, jak?
Ja robię ucieczkę.
2 HP. LOL. Ale łysy pierdolnął. A ma tylko 6. level. Brytan jebany. No, kurwa.
A ja uciekam.
Spierdalaj. No.
Ja wziąłem na ucieczkę z 2 HP, mam 2 HP. Włącz ogniwo.
LOL. LOL.
To jest cud to jest cud, że przeżyłem.
Możliwy, ej, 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 możliwy dead.
My zabijemy jeszcze jednego łysego i będzie gitara.
Nie! Lepiej ciebie nie stracać.
No ale nie, no dlaczego?
<laughs> A łysy ile ci dał doświadczenia?
Nie wiem.
Tylko wiem, że jestem fajny.
No to ja też pewnie.
O, mam akurat to. Brakuje mi jeszcze 700 coś tam, ale doświadczenia będę miał szósty. To idziemy na łysego? Czy na te trzy szczury? Idziemy na trzy szczury, chodź.
Czy na...
No, coś nareszcie konkretnego.
Idziemy na chuja. Ze szkieletem.
Trąbki. Cyk, cyk, cyk. No bo jednak nie zdążyłem go zaatakować. Dał mi 4 doświadczenia, lol.
4?
Nawet nie pociągłem majtku. Dobra, idziemy na te trzy szczury idziemy, bo ja się wkurzyłem.
Nie, szczury to ci nic nie dają kasy ani...
To idziemy na łysego.
O, jeszcze czego. Może na 5 łysych, co?
No.
Jeszcze czego. By cię dedli już. A co tu jest?
I na te trzy szczury.
Gdzie idziemy?
O, jakaś zdrowianka. Zaleci żywy zdrój.
Idźmy tak. <gasps> Tu można coś zbierać. Lul.
Czekaj, wyjdę od ciebie, będę zbierał, a potem wejdę do ciebie.
Dobra, ja też.
Bo ma tu ziemniaki. A może ale nie, bo tutaj skała, będziemy kopać.
No, daj kilofa drewnianego to... Jep. Jep.
No właśnie, kiedy będziemy Minecrafta nagrywać czy minuty?
Jep. Jep.
Co?
Co?
Kiedy będziemy nagrywać Minecrafta? Czekaj.
No niedługo. Co mam?
Nie, to masz, wychodzi ci kozły.
Kozłek. Kozłek.
Ale fajnie, sprzedamy kozłki.
Ja tu...
Jak będziemy kwiatuszki sprzedawać.
Ej! No. Siemanko!
Ze dwóch, ze dwóch, ze dwóch.
Siemanko, moi wierni widzowie. No. No to zrób pauzę może. O żal, on nie umie nagrywać, jak on nie zrobił pauzy, jak idzie ZW. LOL.
JJ widzowie, już jestem. Co, zebrało mi się coś?
Naucz się nagrywać. Jeżeli jesteś ZW, to robisz pauzę.
Co? Ale ja nie zrobiłem pauzy.
No właśnie, więc nie umiesz nagrywać.
Bo na ziemniaki czekałem.
A ja kurwa...
Nie czekam.
Dajcie ziemniaki, ja dam wam pieniążki.
Ja chcę mieć szósty level.
A ja chcę mieć 11 level. ZW. Ty tam zbieraj, a ZW.
No to tak. No to nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć.
Nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć. Wrócimy wartość pozu.
Siemanko.
Weź nie zbieraj tego, bo to nic nie jest warte.
Wartość 0.
No, bardzo dużo.
Składnik używany do flaszy mniejszej many. Bo ja mniejszej, żeby mniej się używało many.
Mniejszej mamy. No to jak to się?
Czekaj, dam ci...
Dać ci moje, bo ja tego nie potrzebuję.
Nie. Dobra, dołączaj do mnie.
Dobra, idziemy na łysego. No nie weszłem do ciebie!
A kurwa, już wiem, gdzie my jesteśmy, kurwa, tutaj w wiosce, kurwa. A co tutaj jest?
Chodź, idziemy na pierwszy
Wczytywanie 0.
do wioski rybackiej.
Co tu jest?
Ej, idziemy do wioski rybackiej?
Jakiej wioski rybackiej?
Tam trzeba iść prosto i dojdziesz do wioski rybackiej.
Tu?
Nie tam, nie tam. Tam prosto, tam po bruku trzeba iść.
Dobra, tam idzie.
No i na łysego poszliśmy.
Ej, co to jest? Ale zobacz, ile on ma HP. On cię myślisz pierdolnie?
Chyba tak.
Jak pierdolnie, to nie wiem. On już deda.
Nawet nie zdjął.
Dwa hita. Jak on na hita poleciał.
No pięć doświadczenia z niego wyszło.
Ile?
5.
No wiesz, mi idzie więcej teraz, bo ja mam dużo do zebrania, nie?
No bo ty jesteś tutaj kynik, no wiesz.
Ja nie jestem królem żadnym chuju.
Jesteś tutaj szef. No tak, my kończymy odcinek, więc subskrybować filmik.
No już? Już?
Tak, już! Mam mało miejsca.
Jakie mało miejsce.
Albo nie, jeszcze chwilę nagramy.
Bo nie wiem, co tu jest. Lul.
Ja stąd idę. Ty, doszedł ktoś do nas, no.
Zombie! To są zombiaki!
To idziemy na zombiaki 2?
<laughs> Ty spójrz sobie na level.
24, 34. A, damy im radę, żartuję.
A tam jest 28. Lol. Damy im radę. Pewnie. To ty dasz na hita, ja na dwa hity. <laughs> Lol.
Dobra, to my w tym miejscu kończyć odcinek i subskrybować, komentować, subskrybować, więc cześć.
A ty ukradłeś temu AJ-owi tekst.